Dzień dobry, oto prezentacja e, Arka Czecha strzelanie z bata. Odsuń się trochę. Czekaj, poczekaj, poczekaj. E, jeszcze tu sprawdzę bata, sprawdzę. Zaraz będziemy strzelać. <laughs> No to bacik. Czekaj, strzelka. Trzy, nie. Trzy, cztery.
Zdejmuję czapkę. I napiszczę. Wchodźcie na moje konto na YouTubie. Jakub Tomczak.
O kur...
Bardzo zachęcam. Na razie nie mam konkretnych filmików,
Przepraszam, ale są problemy techniczne.
ale będę miał. Będziemy nagrywać Counter Strike'a jeden kropka sześć.
No powiedz, że coś do nich.
Dobra, ju, już, już kończę.
Dobra, przepraszam.
Już.
Dobra, były problemy techniczne, przepraszam. Jak się nie będzie roz... Nie no, kurwa, zaraz.
Tam jest mój dom.
Tylko kamerzysta jest fajny.
Dobra, zostaw to.
Czekaj, nie.
Bo twoi widzowie będą się z ciebie śmiać.
Wiem.
No, będą się z ciebie śmiać.
Dobra.
Napierdol.
Tu jeszcze. O. Łagodny styl. Dobra. A teraz będzie niełagodny. Dobra. Zaraz zakończysz ten dobry filmik.
Dobry.
Dobry kur. Dobra. Zakończ. Do widzenia. Przepraszam za problem.
Wchodźcie na nasze profile, będziemy nagrywać z Counter Strike'a. Bardzo was witamy. Znaczy pożegnamy.
Mówił y, Assassin, znaczy C y, ze C S A.
I CichOciEmny.
Do widzenia.
Więc zapraszamy. Mile widziane łapki w górę i subskrypcje.
I subskrypcje.
Do widzenia.